Dzień dobry, zgodnie z obietnicą propozycje przedświąteczne, propozycje prezentowe. Trudny to wybór, postanowiłam wybrać dla Państwa po prostu trochę nowości, takich, które najpewniej znajdziecie na półkach w księgarniach, bo różnie to z tymi książkami bywa. Na początek książka, która ucieszyłaby mnie, ucieszyłabym się, gdybym ją dostała, gdyby nie to, że już ją mam. <laughs> Historia obrazów Davida Hockneya i Martina Gayforda. To książka, która jest mm, czymś trochę innym niż znane nam um, opowieści o historii sztuki, czyli książki, które zazwyczaj um, są po prostu historią danej epoki i dzieła artysty na jej tle. To jest książka, która zgodnie zresztą z tytułem jest po prostu historią obrazów. W niezmiernie interesującej rozmowie David Hockney i Martin, Martin Gayford, Gayford, z których jeden jest artystą, a drugi krytykiem sztuki, autorem niezliczonych książek, E, rozmawiają o tym, co właściwie skłania człowieka, że od tysięcy lat decyduje się, by tę trójwymiarową rzeczywistość zmieniać, przekształcać i pokazywać w formie dwuwymiarowej. Opowiadają o właśnie malowidłach naściennych w Lascaux, opowiadają o sztuce kolejnych epok, ale w kontekście obrazu opowiadają wreszcie o filmie i o fotografii, podkreślając na przykład bardzo mocno rolę światła we wszystkich tych przedstawieniach. Świetna książka, podczytuję ją od jakiegoś czasu i nie mogę się oderwać, naprawdę. Ona nie jest tanim prezentem rzeczywiście, ale myślę, że zamiast kilku beznadziejnych rzeczy można sobie kupić jedną droższą i naprawdę mieć ją na lata. Teraz będzie powieść, czyli Bill Clegg, Czy miałaś kiedyś rodzinę? Książka, która bardzo mi się podobała z wielu względów. Czy przede wszystkim zwróciła najpierw na, na siebie uwagę tą okładką zrobioną przez Krzysztofa Rychtera, która naprawdę bardzo dobrze oddaje to, co w środku. Historia zaczyna się od wielkiej katastrofy, od pożaru, w której, w którym to pożarze ginie prawie cała rodzina, oprócz jednej kobiety, która uchodzi z życiem. Rzecz ma miejsce w Connecticut, w małej miejscowości takiej wakacyjnej, do której przyjeżdżają bogaci Nowojorczycy, posiadający tam, kupujący tam coraz więcej właśnie domów, ziemi, pozostawiający to właściwie przez cały rok mm, zupełnie pustym. To rodzi pewne specyficzne relacje pomiędzy ludnowo, ludnością miejscową a tymi, którzy przyjeżdżają. I w tym wszystkim ta zagadka śmierci um, kilkorga ludzi właśnie w pożarze, um, różnice rasowe, klasowe, różne tego typu rzeczy odżywają, ale tak naprawdę to jest powieść psychologiczna, która um, myślę, że przede wszystkim dla tych, którzy tak jak ja są wielkimi fanami serialu The Affair um, i odnajdują pewne paralele, to będzie naprawdę przyjemność. Bardzo dobra, bardzo dobra powieść.
Czemu nie? Skoro był Nowy Jork gdzieś tam wspomniany, to mam dla Was książkę, o proszę bardzo, kucharską. To zawsze jest dobry pomysł, żeby wręczać książki kucharskie na święta. I Deb Perelman, autorka bloga Smitten Kitchen, jednego z najbardziej popularnych blogów kulinarnych na świecie, pisze o, o Nowym Jorku, o nowojorskiej kuchni. Przepisy są proste, nieudziwnione, przepisy są po prostu na ludzką skalę. A o Deb Perelman bardzo ciekawie pisała kilka dni temu, chyba w weekend, Agnieszka Drotkiewicz na Gazeta kropka p l, więc polecam, jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o Deb Perelman i jej Nowym Jorku, to czytajcie Drotkiewicz. A na koniec, proszę bardzo, opasły tom. Bardzo polecam Państwu całą serię wydawaną przez Pruszyńskiego i spółkę, do, tą, tę serię dotyczącą dyktatorów, zbrodniarzy i innych paskudnych ludzi. Teraz mamy Berię, przed chwilą był Pol Pot, Françoise, Francoise Thom, która napisała tę książkę, jest wybitną francuską sowietolożką, specjalizuje się właśnie w historii Związku Radzieckiego, pracuje na Sorbonie i wydała już wiele książek na ten temat. Opowieść o Berii, czyli pochodzącym z Gruzji, a właściwie z gruzińskiej Megrelii, jednym z najgorszych ludzi na świecie, naprawdę, jak to zwykle w tej serii bywa, znakomita, wciągająca i nie tylko dla tych, którzy interesują się e, historią Związku Radzieckiego. Myślę, że to po prostu jest bardzo dobra e, książka. Także takie moje propozycje na dziś. E, więcej już niedługo, zapraszam, pozdrawiam, do zobaczenia.